Dzień dobry, witam wszystkich graczy, koneserów i wyjadaczy. Ja się nazywam Pan A i wracam do Was troszeczkę jak bumerang z tematem CD Projekt Red, ponieważ ostatnio, dosłownie dwa materiały temu, nagrywaliśmy wspólnie w duecie taką analizę tego, co czeka Redów pod kątem ich następnych gier, czy to będzie sukces, jak dobre będą to gry i czy będą dobre. I patrzyliśmy w tamtym materiale na Redów troszeczkę przez pryzmat tego, kim oni byli, a niekoniecznie na to, kim oni są. I bardzo ładnie nas w komentarzach wyjaśniliście, że Redzi współpracują z chociażby Sweet Baby Inc., która jest korporacją, która bardzo mocno wpływa na finalną jakość gier i skupiają się oni na inkluzywności tak zwanego DEI, czyli mówiąc po polsku poprawności politycznej, wpychają ją oni do gier po różnego rodzaju konsultacjach i no dobra, to zachowam dla siebie, ale podobno czasami te konsultacje nie są najbardziej pasywne, ale to jest moja jakaś tam opinia, którą wyczytałem i tak. CD Projekt Red. Jak widzicie, znajdujemy się na stronie, oficjalnej stronie Redów, na zakładce Różnorodność i Inkluzywność. I chciałbym przeczytać część tych wypowiedzi, które tutaj się znajdują, żeby pokazać, czym dzisiaj są Redzi. Dobrze, zaczynajmy. Naszym celem jest stworzenie rewolucyjnych gier fabularnych z niezapomnianymi historiami, które inspirują graczy. Możemy zrealizować te cele i obietnice tylko z niesamowitym, pełnym pasji zespołem, którego talenty i umiejętności zawodowe odzwierciedlają szeroki zakres doświadczeń zdobytych na całym świecie. Tak, czyli mogą to spełnić te wymagania i robić znakomite gry tylko w towarzystwie osób, które wpadają ładnie w kategorię różnorodność i inkluzywność. Ale lećmy dalej. Zróżnicowanie i otwarte na innych środowisko pracy zwiększa kreatywność i innowacyjność, potwierdzone poprawnością polityczną. No gdzie mamy, proszę, statystykę, która jawnie potwierdza, daje niezbity dowód na to, że zróżnicowanie w myśl koloru skóry, orientacji i seksualności przekłada się na zwiększenie kreatywności i innowacyjności. Bardzo proszę o dowód, statystykę, która jawnie to opisuje. Ja takiego dowodu nie znalazłem i moim zdaniem jest to typowe PR-owskie, poprawnościowo-polityczne gadanie. Ale pójdźmy dalej. A to jest dokładnie to, czego potrzebujemy, aby przesuwać granice naszych technologii i wyznaczać nowe standardy opowiadania historii w grach wideo. Tak, różnorodność i inkluzywność to jest dokładnie to, czego CD Projekt Red potrzebuje i w żadnym innym wypadku nie będą w stanie robić dobrych gier. Są od tego w 100% uzależnieni. Ale pójdźmy dalej. Mamy tutaj wiele Informacji do przeczytania. O, na przykład Adam Kiciński, czyli CEO, mówi: naszą misją jest tworzenie rewolucyjnych gier dla graczy na całym świecie i właśnie dlatego wykrzyczane z dużych liter musimy wzmacniać potencjał naszych zespołów. I najlepsze jest to, że całe to zdanie, czyli to, które przed chwilą przeczytałem, to zdanie jest niczym, to zdanie nie istnieje, możemy je wyciąć, ponieważ on mówi: naszą misją jest tworzenie dobrych gier, dlatego musimy wzmacniać potencjał naszych zespołów. No super, no masło jest masłem. Różnorodność perspektyw uwalnia kreatywność i zwiększa innowacyjność. Zgadzam się, różnorodność perspektyw uwalnia kreatywność i zwiększa innowacyjność, jednakże te perspektywy, dlaczego one muszą koniecznie pochodzić za wszelką cenę z różnorodności i inkluzywności, z poprawności politycznej? Nie do końca ja tego rozumiem. Uważam, że można mieć różne perspektywy, niekoniecznie zważywszy na chociażby orientację. Oczywiście tak też można, ale nie trzeba. Idźmy dalej. Osiągamy to poprzez zróżnicowane zespoły. Nasza tożsamość jest rdzeniem tego, czym chcemy dzielić się z innymi podczas wspólnej pracy. Okej, zastanawiam się jedynie, dlaczego rdzeniem tego, czym oni chcą się dzielić podczas wspólnej pracy, jest nasza tożsamość. Jakby ja z perspektywy człowieka, który żyje nie na Twitterze, tylko w prawdziwym świecie, bardziej rdzeniem dla mnie byłoby to, żeby ktoś wykonywał swoją pracę porządnie i dobrze pracował, a to, jaką on ma tożsamość, czy ona, byłoby dla mnie kwestią drugo-, siedmio-, dziesięcioplanową, ale nie u Redów. U Redów jest to absolutnie, tożsamość jest rdzeniem. Na CV nie piszesz swojego doświadczenia, piszesz siema, jestem czarnoskórym gejem. Pracę proszę. Idźmy dalej. To właśnie potencjał, który można uwolnić w różnorodnych zespołach, wzbogaca nasze gry i wzmacnia społeczność. Otwartość na różne i różnice, i odmienny bagaż doświadczeń to klucz do świetnej współpracy i nowatorskich pomysłów. Tak, absolutnym kluczem do świetnej współpracy i nowatorskich pomysłów jest otwartość na różnice i odmienny bagaż doświadczeń. Rozumiem. Okej. Włączające przywództwo, znakomicie przetłumaczony wyraz inkluzywność, powinno być inkluzywne przywództwo, ale mniejsza o większość. Inkluzywny leadership pozwala na tworzenie zdrowych zespołów i relacji opartych na zaufaniu i porozumieniu. Jakby język, w którym napisany jest ten chłap poprawnościowy, mnie trochę brzydzi, bo mógłbym wejść w tym momencie na czat GPT czy jakąkolwiek inną sztuczną inteligencję i powiedzieć: ej, napisz coś, że jestem poprawny politycznie, i wyplułby, wydaje mi się, że dokładnie te zdania.
Ale idźmy dalej. Różnorodność inspiruje nas do tworzenia otwartego środowiska, w którym liderzy i liderki, bardzo ważne, mają umiejętności słuchania każdej osoby i nie kierują się uprzedzeniami w procesach decyzyjnych. Integracja sprzyja rozwojowi i budowaniu odporności naszych zespołów, które czują się upoważnione przez osoby liderskie do podejmowania ryzyka i odważnego prezentowania różnych punktów widzenia. Sprawiedliwe procesy, zachowam to bez komentarza. Sprawiedliwe procesy. Tworzymy przestrzeń, w której każda osoba może się czuć bezpiecznie i być szanowana. Nasze procesy zapewniają sprawiedliwe traktowanie i wynagrodzenie oraz równe szanse rozwoju. Zaraz do tego przejdziemy, bo jest to nieprawda, ale niestety na niekorzyść osób, które nie należą do mniejszości, ale do tego zaraz przejdziemy. Poczucie akceptacji i szacunku napędza nas do wykorzystywania naszych umiejętności i talentów do tworzenia najlepszych gier na świecie. Dobrze, czyli wiemy z oficjalnej strony CD Projekt Red, że aby tworzyć najlepsze gry na świecie, musi być to pod zakładką różnorodność i inkluzywność. Wiemy też, że kluczem do sukcesu i znakomitego dogadywania się w firmie jest również inkluzywność oraz różnorodność. Ja chciałbym od siebie zupełnie coś dodać. Może to będzie, nie wiem, zła opinia, niepoprawna. Jak najbardziej może tak być, będzie ona moja. Czy nie jest tak w prawdziwym życiu, że jeżeli mamy przy stole, pracujemy wspólnie nad jednym projektem, mamy mieć jedną wizję i mamy przy jednym stole, który o tym decyduje, 5 osób i każda będzie skrajnie różna. Jedna będzie czarna, heteroseksualna, druga będzie biała, homoseksualna, trzecia będzie azjatycka, biseksualna, czy i jeszcze wiadomo, kolejne dwie jakieś tam mniejszości. Czy nie właśnie przez to, że mamy tak różne poglądy i tak różne chęci i oczekiwania wobec pewnych rzeczy, że my właśnie nie dojdziemy do konkluzji, bo powiedzmy osoba jakaś z mniejszości jakiejś powie, że no ja bym preferował pójść w lewo, a druga osoba powie, że no ja jednak z moimi punktami widzenia i z tego, stąd skąd ja pochodzę, powinniśmy pójść w prawo. I czy może niekoniecznie dobrze wytłumaczyłem to, co chciałem powiedzieć, ale w skrócie, czy to, że jesteśmy skrajnie różni i dosłownie oferujemy i reprezentujemy wszystkie najdziwniejsze, najbardziej mniejszościowe poglądy i punkty widzenia, czy to nie sprawia, że właśnie nie dogadamy się, czy to nie będzie tak, że jedna osoba będzie chciała pójść w lewo, druga osoba będzie chciała pójść w prawo, więc trochę to gadanie o tym, że decyzje, że różnorodność inspiruje nas i dzięki, jest ona kluczem i dzięki temu potrafimy tworzyć jakieś decyzje, podejmować decyzje, czy to nie jest absolutnie nierealistyczny punkt widzenia? To jest moja opinia. Dobrze.
Przejdźmy sobie kawałeczek dalej. Tutaj pozwolę sobie to ominąć. Oczywiście punkt różnorodność w grach. W CD Projekt Red jesteśmy oddani tworzeniu bogatych i wciągających wirtualnych światów, które zapewniają graczom oraz graczkom, pamiętajmy koniecznie o graczkach, ponieważ nikt się nie domyśli, że chodzi też o graczki, jeżeli powiemy graczom, wysokiej jakości rozrywkę, dlatego staramy się tworzyć realia, które są wiarygodne i wewnętrznie spójne. Problem jest taki, że realia, które chcą być tworzone przez tego typu korporacje, nie są wiarygodne i spójne i przede wszystkim nie są specjalnie realiami, ponieważ jeżeli dostosowujemy się do grupy osób, które są mniejszością na skalę 0,01% albo skalę 0,1%, to 99,9% osób to nie będzie dla nich konkretnie realny i wiarygodny świat stworzony, ponieważ nie przypadkiem dane grupy mniejszościowe nazywają się właśnie mniejszością, a nie większością i troszeczkę ja osobiście nie rozumiem konkretnego bicia się o udziały i zainteresowanie mniejszości, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest to mniejszość, ale pójdźmy dalej. Uważamy, że ważne jest, aby odzwierciedlać różnorodność naszego świata na wiele sposobów, pokazując zarówno jak jasne i ciemne... Nie, mi się tego nie chce czytać, bo to jest... Pokazujmy jasne i ciemne strony świata, wow, dobrze. Przejdźmy do czegoś bardzo ważnego. Dziewczyny w grze. Stworzony przez nas program, dobra, nie będę czytał, skrócę wam to. Stworzyli program, w którym pomagają, mentorują, uczą, szkolą dziewczyny, konkretnie dziewczyny płeć żeńska, osoby płci żeńskiej, uczą świata gamingu, szkolą ich, dają im sprzęt, a także dofinansowanie, tak, tutaj mamy zdobycia doświadczenia w tworzeniu gier wideo oraz otrzymywania wsparcia finansowego na pokrycie kosztów dodatkowych zajęć, szkoleń czy sprzętu. Są również pod opieką doświadczonych specjalistów, ale też specjalistek, koniecznie zaznaczmy to, z CD Projekt Red, które, też trzeba koniecznie zaznaczyć, służą swoją wiedzą i wsparciem podczas pracy nad projektami związanymi z grami. I to jest super. I mówię teraz to zupełnie poważnie, materiał jest troszeczkę ironiczny. Świetnie, świetnie, że edukujemy, że wyciągamy rękę, że chcemy ludziom pomóc. Tylko w zdanie, wyraz ludziom wchodzą też mężczyźni. I dlaczego na tej stronie, może przejdźmy przez nią, bo może coś pominąłem. Dlaczego na tej stronie jest dziewczyny w grze? Wesprzyjmy kobiety, wesprzyjmy dziewczyny, dajmy im pieniądze, dajmy im komputery, dajmy im szkolenia i mentorów. Dlaczego nie ma mężczyźni w grze albo chłopcy w grze? Bo czy to dlatego, bo jesteśmy większością, a większość nikogo nie obchodzi, na większość plujemy, bo tak, bo jesteśmy w świecie, że jak jesteś mniejszością, to cię głaszczemy po główce i musimy o tobie myśleć zawsze i wszędzie, a jeżeli jesteś większością, to nikogo nie interesujesz specjalnie, radź sobie, ty troglodyto męski.
Tak, także nie podoba mi się to, że oferują wsparcie dla kobiet, nie dlatego, że oferują wsparcie dla kobiet, tylko dlatego, że oferują wsparcie tylko dla kobiet, a nie dla mężczyzn. Jest to dyskryminacja płci męskiej i jest to fakt, nie ma w ogóle na ten temat dyskusji. Ale przejdźmy dalej. A propos Sweet Baby Inc., o którym mówiłem na początku. Obrończyni Sweet Baby Inc., która twierdzi, że trzeba użyć wszystkich dostępnych środków, aby promować agendę, czy też propagandę LGBTQ+, ogłasza, że dołącza do CD Projekt Red. I to nie jest news świeży, to jest news sprzed kilku miesięcy, jednakże warto dla kontekstu całej wypowiedzi przytoczyć to. Tutaj będziemy mieli zaraz screena z, jeżeli się nie mylę, tak, to jest oficjalny screen, gdzie właśnie ta kobieta, albo może lepiej nie powinienem zakładać płci w dzisiejszych czasach, informuje o dołączeniu do Redów. I dalej znajdziemy tutaj taki tekst. Kenny niedawno w wywiadzie dla DualShockers w maju wyraziła swoje przekonanie, że należy zrobić wszystko, co możliwe, aby promować agendę LGBTQ+. Wypowiedziała się na temat raportu GLAAD, który narzekał na brak postaci wyżej wymienianych mniejszości w grach wideo, opisując ten raport jako rozrywający serce, czy tam heartbreaking, tam niszczący. Dodała również, raport GLAAD ujawnia coś istotnego. Gry są sposobem, w jaki osoby LGBTQ+ mogą się socjalizować. Zostajmy tu na chwilę, weźmy trzy głębokie wdechy. Myślę, że możemy wspólnie popłakać się nad tym, że gry są sposobem dla mniejszości, aby się socjalizować. Wydaje mi się, że gry są sposobem dla wszystkich, żeby się socjalizować, nie tylko dla osób LGBTQ+. Wydaje mi się, że jest to dosyć nieistotne, ale pójdźmy dalej. Ale mówi nam również coś bolesnego. Gracze LGBTQ+ nie czują, że deweloperzy myślą o nich podczas projektowania gier. I tutaj, szanowni państwo, ja się zatrzymam, ponieważ ja mam bardzo niską tolerancję na taką propagandę, na tego typu sformułowania. Czy jeżeli mam śniadanie jeść, to też mam myśleć o osobach, o graczach LGBTQ+, czy jeżeli wychodzę z psem na spacer, którego nie mam, również mam pytać, myśleć o takich osobach. Ja osobiście, jeżeli załóżmy gram w Dooma i w Doomie jestem gościem, który zabija demony, ja nie zastanawiam się, czy deweloper o mnie myślał. Ja nie zastanawiam się, jakiej płci bądź orientacji jest protagonista. Ja nie zastanawiam się, czy demony to może to są przypadkiem kobiety i może ta gra morduje je? Nie zastanawiam się o tym. Ja patrzę, gra mi się dobrze, dobra gra, fajnie, koniec, tak jest mój tok rozumowania. Nie zastanawiam się nad takimi rzeczami, nie jestem za hiperfokusowany, czyli skupiony na takich rzeczach, na tym, jakiej ta orientacji jest ta osoba, a może jest innej, a może tu jest jakieś ukryte przeznaczenie, jakaś ukryta wiadomość. Nie, gram w grę, gra jest dobra, świetnie, gra jest niedobra, niedobrze. I to jest mój tok rozumowania. Niestety nie jest on, jak widać na chociażby załączonym obrazku, zbyt, zbyt popularny. Ten artykuł, <clears throat> przepraszam, on się ciągnie, on idzie, on opowiada wiele różnych historii, on pokazuje tweety tej osoby, która bardzo mocno atakuje i informuje, jak bardzo propaganda LGBTQ+ powinna być wpychana graczom w gardło, że powinny być użyte absolutnie wszystkie środki do tego, aby zawrzeć takie mniejszości w grach. Ja przeskrolowałem przez ten artykuł, jeżeli chcecie sobie zatrzymajcie i przeczytajcie, ja już nie mam na niego siły. Ale wracając do tytułowego pytania, czy też kwestii tytułowej, co dalej z CD Projekt Red? No ja wydaje mi się, że mój poprzedni materiał z panem Jayem możemy wyrzucić, ponieważ on był bardzo pozytywny, a na ten moment moje nadzieje względem tego studia nie istnieją i pomalutku myślę, czy oczywiście też nie chcę wyciągać wniosków teraz i być ekstremalnie stanowczy i powiedzieć, że nigdy nie wesprę tej firmy. Absolutnie nie. Dam osobiście szansę, z pewnością zagram w ich następną grę, czy to będzie Wiedźmin Remake czwarty, czy Cyberpunk, zagram w tą grę, dam im szansę, ale jeżeli zobaczę, że te pogłoski i to, co się w internecie dzieje wokół Redów, ta sztuczna, niepoprawna inkluzywność, jeżeli będzie przebijała się w świecie gier, jeżeli polityka będzie wchodziła w świat ich gier, nie będę zainteresowany dłużej tą firmą i po prostu wrzucę jej do dokładnie tego samego wora, który ma naklejkę gardzę wami, czyli na przykład Blizzard, czy też EA, bądź Ubisoft. I tyle, jeżeli chodzi o mnie. Trochę smutne, bo Redzi byli swego czasu absolutnymi legendami, którzy jeździli na białym koniu w złotej zbroi. Dzisiaj jest to tęczowa zbroja oraz jednorożec. Z tą konkluzją spontaniczną dziękuję za waszą atencję i trzymajcie się.